Tak dziwnie to zrobili.
Ale żadnych innych nie masz? Oni specjalnie rozszerzyli.
No mówię, średnie, same średnie i niszczycielami.
Oni kiedyś to typowo robili takie, jakie robisz, to prawie wyboru nie było. Pamiętasz, jakie te początki były?
No były, pamiętam.
Później dali jakiś wybór, w ogóle inne całkiem te rodzaje i można było sobie wybrać.
No widzisz, ale tu gram, robię ciężkiego składaka średnimi gra. A mi grasz średnie czołgi.
Nie, nie będę jechał, kurwa, na przepychać. Ja pierdolę.
Dobrze, nie? A na dziewiątkę. Jeszcze dwie arty.
Dobra, liczę znowu na 3000. Liczę, ale to wiesz. Liczyć to można.
Tak. Liczyć to.
Za 100, kurwa, 50 dostał niszczyciel ode mnie.
No i chuj.
Za 150.
A, i straciłem pół życia tym wyjazdem. Super.
Ledwie go zarysowaliśmy. Ja też.
No. Za 600 dostałem, ty też.
No.
Niszczyciele skampione. Szajk, wal te niszczyciele, bo zaraz dostanę pierdolca.
Paweł.
A, Paweł. Paweł, nieważne kto.
No, jak ja go kurczę za 150 strzeliłem?
Nie obchodzi mnie to, masz po prostu tu wszystko pozabijać.
Jasne, panie.
Zobacz, tu wszystko jest. Wszystko stoi.
Dziadgerki, kurwa. Szmaciarze, kurwa. A, inaczej to podejdę.
Kurwa, jest to.
I chuj.
Kurwa, zniknął mi.
Dwa pociski weszły. Się odbił. Jeszcze Arta gdzieś tu stoi z K. Bo walła obok. Nikt nie pojechał na przepychacz? Tam nie ma przeciwników? Paweł, bijesz tu w jakieś te czołgi ciężkie z zagórką? Pawełek.
Tak, widzisz, za 300 dostał.
Nic nie widzę, nie mam żadnych asyst.
Aha.
O, są niszczycielki.
Już się przestawiam na nich, a kurwa nie wiem, czy ja zdążę coś zrobić. Tam dwa lecą.
Dobra, dostał ode mnie całą salwę, 3 pociski. I jestem happy. Bo te kurwy niszczyciele skampione trzeba pozabijać. Ktoś we mnie celuje. Nie wiem kto.
Podbijam się.
Teraz trzeci pocisk dopiero przebiłem. Jeszcze kurwa arta pierdolona. Waltę artę.
Gdzie są arty?
Ale on nie widzi arty.
Na wprost. Na K, K4, K3. Tam stoją. Bo na wprost dostaję.
Kurwa mać.
Niech nie marnuje czasu teraz na arty, tylko strzela w to, co widać.
Ja w ogóle... A.
Kurczę, to zaraz pojadę, kurwa, mi się skończy.
No kurwa, no. Co wyjadę, to mnie widzą i celują, nie? O, jest arta, masz. Masz arta, niszczyciel. <gasps> O kurwa, niszczyciel. I obrażenia krytyczne w niszczyciela zrobiłem.
Mi kurwa 5 metrów obok.
Tyle jak ja miałem ostatnio też do arty.
Ja pierdzielę, no kurwa, ja potrzebuję tego jednego fraga jeszcze.
No ale to artę to nie, to musisz ciężkiego albo średniego.
No ale wiem, ale dupa, myślałem, że chociaż...
Ile masz szajek życia?
Ja 500.
Ja też. <laughs> Nie, musimy bunkrować te życie i... To dosłownie jak bracia syjamscy, nie? To, że takie same czołgi, to taki sam damage.
Kurwa, weszła.
No, no, ale to nie ta, amerykańska miała wejść.
No. Dobra, ale to po moim strzale, więc spoko.
Ale ja próbowałem celować i...
I co?
Dupa, już po nie było.
Dobra, tu z prawej trzeba pomóc. Chyba. To też, żeby tak...
No, już drugiego ubiła.
Znowuż.
Bo tu już nie ma niszczycieli z daleka.
Nie, pierwszego.
Kurwa!
Ubijaj tego, co ma. Dobra.
Dobra.
Kurde, znalazł mnie. Jedzie się.
Uwaga, średni. Średni, masz, jesteś przeładowany.
Tak, ja cały czas jestem przeładowany. Ja się boję to arty, bo już raz od niej dostałem.
Dobra. Ty, słuchaj.
Za 800.
Słuchaj. Rzadkość. U mnie to rzadkość. Na jednym magazynku trzema pociskami zabijam dwóch. <laughs> Rozumiesz? I ten niszczyciel jest przy bazie.
Mhm.
Niech się pokaże teraz. No i arta musi też gdzieś tam być. Albo przy K. No gdzieś tam przy K, kurwa.
Niszczyciela już masz.
Mój strzał leci, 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 leci!
I?
Nie.
Killerza.
Super. Powiem szczerze, podoba mi się ta gra. Bo było niebezpiecznie, prawie widziałem śmierć w oczach. I jest kamperiada z daleka i dwa zabicia na trzy pociski. To jest kurde super.
Gdzie ta arta? A, no tam musi być. Wiemy.
A może na K1 siedzi?
Tam. Nie, nie, tam.
A nie, jest tam. Dobra.
Ale wiesz.
A, mój pocisk poleciał, największe kółko i... Drzewo rozwaliłem.
Dobra, placek, chłopy.
306.
Dobra, placek, chłopy.
Jeden trafienie.
Na 6 strzałów. Minus 1000.
Podobała mi się ta gra. Co ja dostałem? Rozpruwacz. Zniszcz przynajmniej 3 wrogie pojazdy pod rząd, każdy jednym pociskiem. Super. 4 fragi zrobiłem. O, tak jak narzekałem na brak. Dobrze było.
No, a teraz jak się wysypał to worek, to...